Cześć, witam Was bardzo serdecznie na Zus To Nie Mus. Zus To Nie Mus to miejsce, gdzie pomagamy przedsiębiorcom płacić niższe podatki, wybierać właściwe formy prawne, ale też skutecznie prowadzić biznes. I właśnie dlatego dzisiaj moim gościem jest Kamil Zawistowski z sekrety handlu kropka p l. Cześć Kamil.
Cześć, witam serdecznie.
Kamil jest rasowym sprzedawcą, handlowcem, pomaga od wielu lat przedsiębiorcom zgłębiać wiedzę w tym temacie, oczywiście dlatego, że wcześniej dokładnie tym się zajmował. Cały czas prowadzi markę sekrety handlu kropka p l, gdzie uczy prowadzić sklepy internetowe, optymalizować, reklamować, ale myślę, że doskonale sam powiesz najlepiej, do kogo jest skierowana jest wasza oferta, czego jesteście w stanie nauczyć albo pomóc przedsiębiorcom.
Tak jest. Tutaj ogółem z pierwszej, pierwsza rzecz, która tutaj słowo padło, komu pomóc przedsiębiorcom, tak? Ja też można powiedzieć, że naszą ofertę kierujemy nie tylko do przedsiębiorców, a niekoniecznie nawet do takich, którzy kiedykolwiek mieli styczność z e-commerce'em, ale również do osób, które tak naprawdę chciałyby zacząć, chciałyby spróbować jakby swoich sił w sprzedaży internetowej, ponieważ wydaje mi się, że to jest w pewnym sensie przyszłość jakby całego handlu i w ogóle też na przykład świadczonych usług, ponieważ jak wiemy, na przykład w dobie, kiedy jesteśmy po lockdownach, po covidach, jakby zakupy internetowe wystrzeliły w kosmos i nic na razie nie wskazuje na to, że ten trend ma się w ogóle odwrócić albo, albo chociaż co najmniej zahamować. Odpowiadając na pytanie, nasza oferta jest skierowana do osób, którzy już handlują w internecie, a chciałyby sprzedawać, jakby zwiększyć swoją skalę, do osób, które zajmują się jakimś, powiedzmy, biznesem internetowym, a chciałyby na przykład go zdywersyfikować o dodatkowy handel, oraz do osób, które po prostu chciałyby spróbować się przekonać, czy tego typu działalność jest dla nich.
No właśnie, wiesz co, bo tak patrzę sobie na ogólnie działania w internecie, to tych sklepów otwiera się i zamyka codziennie chyba w setkach. Informacje, wiesz, które ja jestem w stanie szybko wyłapać. Natomiast widzę bardzo dużo sklepów, które działają słabo, są niedostosowane do użytkownika. Ja, ja nie wiem, jak tam kupić produkt, więc gdzieś tam się po drodze coś wydarza, gdzieś mi coś wyrzuca albo przynosi do złej strony. Więc jakby pytanie, jak ktoś albo ma, albo chce otworzyć sklep, no to pytanie, na co przede wszystkim powinien zwrócić uwagę w takim po-, początkowym stadium.
Ja tutaj odpowiem może w taki sposób, że to jest bardzo istotne, żeby do tego typu działalności, właśnie takiego e-commerce'u, podejść na zasadzie pewnego maratonu, a nie sprintu, żeby nie traktować to jako powiedzmy dwu-, trzymiesięcznej przygody. Oczywiście każdy robi co chce, ale ja polecam, żeby stworzyć z tego nie powiedzmy jakąś tam przykładową ofertę, tylko po prostu już od razu podejść do tego z zamysłem, że będzie to jako biznes. Czyli przede wszystkim z mojego punktu widzenia, gdzie są jakby robione w największej ilości błędy, to jest to, że ludzie nie do końca wiedzą, co chcą sprzedawać, co chcą robić i Jakby robią to zupełnie odwrotnie niż to, czego my uczymy, bo podam Ci bardzo prosty przykład. Jeżeli chcesz założyć sklep internetowy, to najprawdopodobniej wybierasz jakąś branżę. Niech to będzie dom i ogród, jakaś ogrodówka i tak dalej. Fajnie, to jest jakby dobry kierunek rozumowania, ale z drugiej strony jest bardzo dużo elementów, które musisz jakby zawrzeć przy otwieraniu swojego sklepu internetowego. Wiesz, wybór domeny, wybór hostingu, wybór platformy, dostawcy, RODO, regulamin, polityka prywatności, mógłbym wymieniać i tak dalej, podłączenie płatności i tak dalej. Dlatego to może przytłaczać też na początku i często ludzie na przykład poddają się, zanim dopiero na dobre się rozpędzą, zanim dopiero na dobre zaczną. Dlatego my uczymy tego w trochę w inny sposób, a w mianowicie w taki sposób, że pójdź tam, gdzie jest najwięcej ludzi na samym początku, bo są nawet takie ankiety robione, gdzie najczęściej można coś kupić w internecie. No to większość ludzi odpowiada Allegro i O L X. Dlaczego? Ponieważ no Allegro jest tak rozpoznawalną marką, że wydaje mi się, że nie ma Polaka, który nie wie, co to jest. Chyba że, że ktoś gdzieś na, na wiosce kto siedzi i nie miał po prostu styczności z internetem, powiedzmy jakaś osoba starsza, ale na pewno gdzieś coś się o uszy każdemu obiło. I dlaczego warto zacząć od Allegro? Bo tam są już ludzie, tam są już klienci. I zasada tutaj jest taka, żeby nie wybierać samemu produktu, który wydaje mi się super, tak, który mo- może będzie najlepiej, ponieważ to jest moja subiektywna opinia, a tak naprawdę jeżeli chodzi o taką mm, relację i odpowiedź z rynku, to jest to, że wystawiamy na przykład bardzo, bardzo dużo produktów za pośrednictwem polskich hurtowni, które świadczą usługi w systemie dropshipping i wtedy jak pojawiają się pierwsze sprzedaże, to wtedy klienci pokazują, co chcą kupować i wtedy wiemy, o, to będzie nasza branża. I w tym kierunku zaczynamy się rozwijać i uwaga, i taki sklep internetowy to jest dopiero kolejny poziom, kiedy możemy już na przykład wyjść sobie spoza tych marketplace'ów, bo też pamiętajmy, nie samym Allegro człowiek żyje, są też O L X-y, jest Facebook Marketplace, jest wszystko kropka p l i tak dalej, jest wiele tych e, wszystkich platform, dlatego robimy ekspansję później. Dopiero wtedy, kiedy wiemy już, jakie produkty się sprzedają, możemy wybrać sobie branżę. To jest jakby coś, czego my uczymy i to jakby ta ścieżka powoduje, że więcej ludzi jakby u nas zostaje, mamy większe jakby ilości jakby takich historii sukcesu, które pokazują, że to w ten sposób działa.
To jest świetna recepta dla osób, które albo chcą spróbować, albo nie wiem, utworzyć sobie dodatkową nogę, nie? Teraz jakby wiesz, pójdźmy o krok dalej, czyli już wiesz, masz firmę, masz produkty jako, jako przedsiębiorca. Jasne, Allegro to jest bardzo dobry kierunek, zresztą nasze produkty też na Allegro można kupić. Natomiast no, bardzo mocno jednak stawiamy na swój sklep internetowy. I teraz pytanie, wiesz, na co tutaj zwrócić uwagę, nie? Pod kątem tego, żeby on był dobrze skonstruowany, żeby ludzie no po prostu chcieli tam wchodzić i go kupować. Znaczy nie, nie sklep, tylko produkty na sklepie.
Tutaj jakby bardzo ważnym jakby tematem, który został poruszany, powiedziałeś, że mamy już swoje produkty. Ja tutaj wyznaję zasadę tego typu, żeby na początku bazować na nie swoich produktach za nie swoje pieniądze. Czyli tutaj chodzi o wdrożenie tego systemu modelu dropshippingowego, czyli wystawiamy ofertę różnych hurtowni i dopiero w momencie, kiedy dokonujemy sprzedaży, to wtedy kupujemy ten produkt od dostawcy. I tutaj niektórzy myślą, kojarzą to może z takim dropshippingiem z AliExpress. To jest taki, wiecie, dziki import z AliExpress, bym powiedział. Tego absolutnie nie róbcie. Tu chodzi o to, że te produkty są już w Polsce czy w Europie, one są owatowane, są oclone, są wprowadzone, jest, no, są normalnie, porządnie, zdrowo zaimportowane, nazwijmy to, wszystko jest na legalu tutaj zrobione i wtedy dopiero kiedy mamy już jakąś przewidywalną sprzedaż na danych produktach i to możemy wtedy brać sobie powoli te produkty na stan. Jakby nie chcę też uprzedzać niektórych pytań, ale jakby jeżeli chodzi o to, żeby klienci wybierali naszą ofertę spośród setek innych, to jest całe mnóstwo wyróżników, które możemy tutaj zastosować. Na przykład powiem taką ciekawostkę, najczęściej jakby wpisywaną ilością słów na Allegro, kiedy wyszukujemy jakiś produkt, to są trzy albo cztery słowa, a mamy do dyspozycji pięćdziesiąt znaków. I kwestia tego, w jaki sposób ułożymy te słowa kluczowe, nazwijmy to w tytule, jest bardzo dosłownie kluczowa, czy ktoś trafi na naszą ofertę, czy też nie. Jakby pierwszy taki kontakt z tą ofertą dotyczy tego, że widzimy na pewno miniaturę, czyli te jakby zdjęcie pierwsze podstawowe oraz mamy tytuł, cenę oraz czy dany produkt ma smarta, czy nie. Co to znaczy smart? Smart to jest taki system allegrowy wysyłkowy, gdzie klienci kupujący mogą wykupić sobie abonament i wtedy nie płacą za te wysyłki. I tutaj wiele osób mówi sobie coś takiego, że o kurczę, jak ja będę najtańszy, to, to wtedy, jak ja nie będę najtańszy, to wtedy ode mnie nikt nie kupi. I słuchajcie, to jest nic bardziej mylnego. Już dawno wiele badań pokazało, że ludzie nie kupują na podstawie ceny. Ludzie kupują na podstawie, na podstawie opisu tego, czy produkt jest przydatny i tak dalej. Zwykle jest nawet tak, że jeżeli coś jest zbyt tanie na przykład, to wzbudza wrażenie takiej jakby podejrzliwości. O, coś może jest nie tak z tym produktem. Z kolei, kiedy jesteś najdroższy, raczej nikt nie wejdzie na twoją aukcję, żeby dokonać zakupu. Proponuję gdzieś tak po środku się po prostu uplasować. I to jest taki mała pigułka tego, jak odnieść jakby pierwsze, pierwsze kroki sukcesu w, jakby w tej sprzedaży na Allegro.
Trochę poruszyłaś się temat tego, że bo chcemy sprzedawać nie swoje produkty, nie ryzykując swoich pieniędzy jednocześnie. Więc pytanie, w jaki sposób rozpocząć sprzedaż w e-commerce, kiedy no nie mam miejsca na magazyn albo nie do końca wiem, co powinienem albo powinnam magazynować, nie? Bo to tak też ważne.
Więc de facto tak naprawdę um, pierwsza rzecz to jest taka, tutaj w ogóle polecam nasz jakby program, który zrobiliśmy, taki pilotażowy OmniDrop, jakby na, na domenie sekrety handlu kropka p l możecie go znaleźć. Raz na jakiś czas jakby organizujemy takie warsztaty, na które też serdecznie zapraszamy.
I ogółem tam pokazujemy krok po kroku, jak wybrać na przykład platformy takie handlowe, sprzedażowe, gdzie już te hurtownie są podpięte, gdzie możemy sobie na przykład zaciągnąć produkty z danej hurtowni do sklepu internetowego, który jest de facto tylko takim zapleczem do tego, aby wstawić te produkty na Allegro. I co się dzieje dalej? W momencie, kiedy już zaczynamy mieć jakąś przewidywalną sprzedaż na danym produkcie, na przykład kiedy, no strzelam, sprzedaje mi się dwanaście sztuk jakiegoś produktu tygodniowo i widzę, że to się dzieje tydzień w tydzień dosłownie. To wtedy widzę, że na przykład w kartonie, w opakowaniu jest dwadzieścia cztery sztuki, to ja mogę odezwać się do tej hurtowni i powiedzieć, dobra, słuchajcie, to wyślijcie mi karton tego produktu na taki i taki adres do mnie, to wtedy dostajesz na przykład lepszą cenę, nie ponosisz jakichś tam dodatkowych kosztów dystrybucyjnych, tylko oczywiście wtedy działasz samemu pod kątem tego, że ty pakujesz te paczki, ogarniasz. I czasami tak ludzie mówią, o kurczę, ale ja nie mam miejsca na własny magazyn. Ale szczerze mówiąc, nawet jeden pokój w mieszkaniu albo nawet de facto kąt pokoju czasami wystarczy, żeby rozpocząć swoją przygodę jakby z tym towarem na stan. I jakby ja też raczej jestem zwolennikiem tego, żeby na początku skupić się właśnie na tych produktach, które są dostępne w dropshippingu i dopiero wtedy zaczynać myśleć o wzięciu produktów na stan. Bo jeżeli na przykład zrobisz odwrotnie, bo znam takich przypadków też mnóstwo, że ktoś chciał być po prostu mądrzejszy, wyprzedzić konkurencję i zaimportował sobie jakieś produkty, które się okazały totalnym niewypałem i to nie jest w ogóle trudno jakby przepalić jakiekolwiek pieniądze. Czy sobie kupisz towar za trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sto tysięcy złotych, to to może nawet po prostu leżeć i się nigdy nie sprzedać. To są też historie z życia wzięte, które ja znam na podstawie swojego wieloletniego doświadczenia. Więc jakby odwracamy schemat i działamy w inny sposób.
Bardzo dużo osób ogranicza się do rynku w Polsce, no jednak e-commerce no jest taką branżą, z którą chyba łatwo jest wejść, nie? Na Europę i świat. No właśnie, więc jakby pytanie, czy rzeczywiście jest łatwo i jak ktoś miałby to robić, to którędy rozpocząć?
Przede wszystkim e, ogółem bardzo taką tendencję e, u nas Polaków widzę coś takiego, że jest bardzo duża bariera językowa, nawet jeżeli chodzi o kwestię angielskiego. Wiem, że wszyscy mieliśmy w szkole angielski, ale też e, wiele osób ma mimo to z tym liczne problemy. I na przykład bardzo dobrym tematem jest rozpoczęcie tej sprzedaży e, na przykład robiąc to na Facebooku, na przykład niemieckim, robiąc to na przykład na Amazonie. Tylko uwaga, jeżeli wychodzimy już z jakimś produktem na, na rynki zagraniczne, to z mojej perspektywy i z tego, co ja obserwuję, warto już mieć rozeznane swoją branżę, tak? Czyli wiemy na przykład, że mamy sobie jakiś produkt, możemy wtedy na podstawie tego, że jest rozeznany, możemy wziąć go sobie na stan, możemy go na przykład sobie zakontraktować w jakiejś hurtowni, żeby mieć go więcej lub zaimportować i zrobić z tego własną markę. Nawet nie trzeba tak naprawdę wiele filozofii, żeby obrandować swój własny produkt. I teraz uwaga, w momencie, kiedy mamy już swój brand, to jest dużo łatwiej wypromować sobie sklep internetowy, który może być właśnie internacjonalny, czyli możemy sobie sprzedawać na cały świat, Możemy wtedy sobie wstawić go do Amazona na Amazon F B A tak zwany, albo na przykład na Facebook Marketplace. I to jakby jest moim zdaniem droga wyjściowa do tego, żeby w tym, w tej kolejności to zrobić, bo ja na przykład, nie chcę jakby tutaj zdradzać wszystkich szczegółów, ale od lat sprzedawałem pewien produkt w dropshippingu. Zacząłem go później brać na stan, później zacząłem go importować i teraz mamy własną markę tego produktu, gdzie możemy robić ekspansję na, na rynki zagraniczne. I jakby to jest ta kolejność, którą moim zdaniem trzeba tu zachować. Dlaczego? Ponieważ jeżeli zrobisz jakby, spróbujesz powielić ten model, o którym ja mówię, żeby zrobić na rynku polskim, to rynek zagraniczny jest o wiele, wiele razy większy i wtedy dużo trudniej jest uzyskać jakąkolwiek sprzedaż, trudniej jest się przebić z tak zwanym listingiem na przykład na Amazonie. Więc jakby ta kolejność, że najpierw sprzedajemy produkty, które są nie nasze, nie za nasze pieniądze, kiedy widzimy pewną powtarzalność, bierzemy sobie na stan, później zwiększamy skalę i robimy własną markę i wtedy robimy ekspansję. To jest moja tutaj porada w tym kierunku.
Jakbyś miał popatrzeć sobie na różne sklepy, no to pytanie, jakie oceniasz w tym kontekście, co jest według Ciebie wyznacznikiem sukcesu sklepu internetowego? Co to znaczy, że sklep jest ok albo że działa?
Przede wszystkim zawsze z mojego punktu widzenia jest to, że jeżeli dany sklep generuje sprzedaże, znaczy, że działa, bo tu nie chodzi o to, żeby sklep był ładny czy, czy nieładny, tu chodzi o to, żeby on po prostu był skuteczny, czyli żeby sprzedawał, bo na przykład zwróćmy uwagę, że Allegro ma dość ładną szatę graficzną, jest po wielu zmianach. My jesteśmy przyzwyczajeni do takiego odbioru, powiedzmy, mamy wyższy poziom estetyki niż na przykład takie rynki zagraniczne, gdzie nie wiem, czy widzieliście, jak wygląda eBay albo jak wygląda Amazon. To w ogóle wygląda jak Allegro z lat dziewięćdziesiątych, bym powiedział, gdzie Allegro chyba w dziewięćdziesiątym siódmym roku powstało, jeżeli dobrze kojarzę, to tak mniej więcej to zostało zachowane na tych zagranicznych platformach i dalej się to trzyma. Ale uwaga, działa, działa, sprzedaje dalej, więc jakby wyznacznikiem jest to, żeby po prostu nie było to ładne, ale na pewno, żeby był tak zwany dobry user experience. Co to znaczy? Tu chodzi o to, żeby strona była na przykład responsywna. Co to znaczy? To znaczy to, że masz możliwość zarówno swobodnego wyświetlania i przeglądania tej strony na tego sklepu na komputerze, jak również na telefonie. Co powoduje dalej? Wiele osób wciąż wybiera przesyłkę za pobraniem. Nie wiem, skąd jakby jest ten fenomen, ale wiele osób, około na przykład u nas jest około dwadzieścia pięć procent klientów, wybierają przesyłkę za pobraniem. Im więcej jakby dasz form wysyłki, im większą dasz swobodę jakby tego, żeby klientowi wybrać jakby opcję tej dostawy, tym większy sukces jakby powodzenia w, w tym, żeby zakup się udał. No i przede wszystkim na przykład swobodne formy płatności, bo czasami też były takie sytuacje, widziałem, że na przykład tylko PayPalem można zapłacić, a żeby zapłacić PayPalem, trzeba mieć założone konto na PayPalu. To już jakby powoduje, że a, muszę zrobić kolejne kroki i już jest trudno to zrobić. A wystarczy na przykład podpiąć jakieś na przykład Przelewy dwadzieścia cztery, które już praktycznie działają w całej Europie, nie wiem czy w całej, nie chcę powiedzieć gafy, ale są dość szeroko dostępne, powiedzmy, jeżeli chodzi o różnego rodzaju formy płatności. No i przede wszystkim Mieć sprawdzony produkt, ponieważ wtedy wiemy, czy chcemy, jakiego typu reklamy chcemy kierować na dany produkt, czy na całą kategorię, czy dany produkt jest sezonowy, czy też nie. To już nie są czasy, że dobry produkt sam się obroni, trzeba mu troszkę w tym pomóc.
Mam wrażenie, że konkurencja dzisiaj jest absolutnie wszędzie i że już trudno jest wymyśleć coś, czego nie ma, nie? Tak tylko jest potem kwestia przekonania kogoś do tego, że warto kupić u mnie. Wiesz co, właśnie tak się zastanawiam, bo patrz, są takie marki na przykład jak nasza, Zus To Nie Mus. No my generalnie jakby edukujemy przedsiębiorców, więc mamy jakieś książki, e-booki i tak dalej. Jest całkiem spora grupa ludzi, która zajmuje się jakąś branżą jako eksperci, specjaliści. I teraz to często mogą sprzedawać właśnie e-booki, mogą sprzedawać kursy, mogą sprzedawać jakieś tam, nie wiem, poradniki. No i teraz pytanie, czy każda taka firma według Ciebie powinna mieć, wiesz, swój sklep, swoją domenę, gdzie mogę kupić produkty online'owo?
Wydaje mi się, że tak, ale też pamiętajmy o kolejnej zasadzie, o której już mniej więcej mówiłem. Chodzi o maksymalne uproszczanie, tak? Bo załóżmy, że masz sobie w domenie swój sklep internetowy, ale są takie zakupy jak na przykład na, na Facebooku, czy na przykład teraz jakby zaczynający, pojawiający się trend zakupów na TikToku i tak dalej. I na przykład chodzi o kwestię, o, albo na, nawet przez Instagrama e, można sobie zrobić link do płatności na przykład przez system Stripe, bo chodzi o to, żeby to było łatwe. To nawet Amazon kiedyś wprowadził taką zasadę, kup jednym kliknięciem. Im po prostu to będzie prostsze, im bardziej to będzie intuicyjne, tym większa szansa tej sprzedaży. Oczywiście warto mieć sklep internetowy dla, dla, jakby dla branży, którą jakby się zajmujesz, tak, dla właśnie dla poradników i, i innych rzeczy. Dlaczego? Ponieważ to już jakby w dzisiejszych czasach jest domena takiej normalności, że masz sklep w domenie, masz podany adres, numer telefonu, bo jeżeli tego nie ma, to już to jakby wzbudza trochę taki element, jakby obniża punkty zaufania, bym powiedział. Więc jak najbardziej uważam, że tak, można mieć jakby klasyczny sklep internetowy dla danego sklepu, ale przede wszystkim pamiętajmy o uproszczaniu, więc na przykład dużo łatwiej jest robić sprzedaż przez Instagrama według mnie, niż na przykład przez swój własny sklep internetowy i z taką tendencją, że kierować z Instagrama ludzi na ten sklep. Więc to też jest taka opcja, że po prostu w Instagramie łatwiej się jakby rozreklamować, żeby wejść na, jakby przekierować na sklep internetowy.
No słuchaj, Kamil, powiedz, gdzie Cię można znaleźć albo gdzie można znaleźć cały brand, w czym możecie pomóc przedsiębiorcom istniejącym, początkującym, takich, którzy chcą spróbować swoich kroków?
Tak, to przede wszystkim zapraszam do nas na stronę, na sekrety handlu kropka p l. Tam mamy opisane nasze historie sukcesu naszych uczestników, gdzie wiele jakby osób już pokazało, że na przykład ktoś chciał sobie po prostu dorobić do pensji, co, co też było taką bardzo ciekawą historią. Też na YouTubie, jak wpiszecie Sekrety Handlu, to te, te wywiady mamy też ponagrywane, opisane te historie sukcesu, że ktoś próbował sobie dorobić do, do pensji, tutaj na przykład Krzysztof na, na ten, na ten przykład, i nagle się okazało, że zarabia więcej niż jego tata, który musi codziennie wstawać do pracy, a on nie musi, bo sobie siedzi po prostu przy komputerze i nie ma dla niego różnicy, czy, czy wstanie sobie o szóstej, ósmej czy dziesiątej po prostu obsłuży te swoje zamówienia, albo na przykład ludzie, którzy chcieli się po prostu uwolnić z takiego, nazwijmy to, kieratu czterech ścian, nazwijmy to, że mogliby po prostu chwycić laptopa, tak jak na przykład Radomir, który wyjechał na Sycylię, jak dobrze pamiętam, i po prostu sobie tam działa, mając codziennie dosłownie słońce i codziennie mając lato, więc jakby dużo tego typu osób przedstawia jakby swoje historię sukcesu, jak to działa, z czym to się je. No i też jak jesteście już jakby u nas na, na stronie, tam mamy raz na jakiś czas organizowane bezpłatne warsztaty, na które też serdecznie zapraszamy, też pokazujemy później, jak z tego zrobić biznes, jak podjąć współpracę, dołączyć do społeczności i to chyba tyle w zasadzie.
Ja ze swojej strony bardzo, bardzo polecam. Jakby jestem dowodem na to, że można jeździć na wakacje i zaglądać do komputera raz na trzy dni, a sprzedaż cały czas wlatuje, bo też jakby ma-, mamy swój sklep internetowy, też e, zaczynaliśmy w, w, według kroków, które tutaj się pojawiły, które powiedziałeś. Więc jakby bardzo polecam poczucie takiej wolności. A tego na pewno możecie się nauczyć na Sekretach Handlu, więc ja bardzo serdecznie polecam. Zaglądajcie, uczcie się, szczególnie, że trend światowy idzie raczej w kierunku sprzedaży online'owej. Sklepy stacjonarne się będą pewnie powoli zamykały. Kamil, bardzo Ci dziękuję za, za mnóstwo ciekawych, wartościowych informacji. No i miłego dnia.
Dzięki serdeczne, zapraszam Was wszystkich, również dziękuję, pozdrawiam, hej.
Dzięki, trzymajcie się, hej.